Kolejna odmiana JONAPRINCE, wieloletni. Wybarwienie zaczyna się to wybarwienie. Wielkość owocu już jest około siedem i pół do ośmiu centymetrów. I oglądamy to wszystko. Tutaj co my mamy? A tutaj jeszcze po cięciu. No i cóż, jesteśmy z wielkości zadowoleni, chociaż widać, że w środku jeszcze to wybarwienie nie jest do końca dobre, ono będzie coraz lepsze, ale na razie już jak się patrzy na te drzewa, to jesteśmy zadowoleni. Ale też widać nawadnianie stosowane też dwa razy w tygodniu. Te przyrosty tutaj co prawda nie było żadnego tego cięcia, formowania robione. Zresztą nie potrzeba, jakieś tam pojedyncze pędy, to wszystko będzie ucięte w przyszłym roku, ale na razie nie, bo to będzie o, o, to, to trochę się ciężko wyciąć, wycięte w ten sposób. Ten pęd, ten pęd i to będzie po cięciu, to będzie drzewo po cięciu. Tutaj część też, o to może nie jest potrzebne, bo to akurat nie owoconie, więc to będzie wycięte tutaj albo tu i tylko to zostanie, bo tu widać pąki kwiatowe na rok przyszły są. A wyglądają te drzewa naprawdę wspaniale.